Kara?
Proszę.
Kara! Kara!
Ocknij się.
Please wake up, Kara! Kara, wake up! Kara!
Are you okay?
Kara! Oh, Jesus.
Wszystko gra?
Oh my God, are you all right?
Nic się nie stało?
Hey. Hi.
Jim?
Jim?
Hey.
What's up? This is crazy!
Niesamowite.
Are you all right?
Wszystko dobrze?
Huh? Oh, yeah.
W porządku, po prostu
I'm okay. I was just,
sięgałem po coś.
reaching for something. Everything's okay.
Wszystko dobrze.
Everything's fine.
I don't know if you've heard.
Nie wiem, czy słyszałeś, to ja organizuję zjazd.
Did you hear? I am in charge of the reunion.
Oh, yeah, no, that's right.
Rzeczywiście.
Got a whole 90s theme plan.
Styl na lata 90.
Oh, that's...
Book Chumbawamba.
Zamówiłem Chumbawambę, ale odwołali się wczoraj.
Yeah, but the pricks canceled yesterday. Was a setback, but you know me.
Szkoda, ale znasz mnie. Nie poddaję się.
I get knocked down, but I get up again. <laughs>
<laughs>
Oh my God. <laughs> Okay, I see what's going on.
Już wszystko rozumiem. Michelle.
Yep.
Na razie.
I'll see you later, buddy.
All right, then. I'll see ya. Jesus God, Kara. Kara, wake up.
Jezu, ocknij się.
Oh, God. What?
Zdrzemnę się.
Kara, this isn't time for a nap. Kara, wake up.
Nie pora na drzemkę, wstawaj.
This isn't nappy time. Kara!
Cholera.